No to lecimy. Aha! Żyję już nie ja. To jest motto tego kawałka, który powstał, kiedy narodziłem się na nowo. Żyję już nie ja, lecz żyje we mnie Chrystus. W rytmie Bożych zasad idę drogą ku życiu, nie patrząc do tyłu, tylko na to, co przede mną. Demoluję piekło, poznałem swoją wielkość, znam imię Jego, które jest kluczem do nieba, bo to On za moje winy swą krew niewinną przelał, dokonując dzieła, które ja dziedziczę w genach. Przeto wiem, kim dziś jestem i jaka moja cena. Wychodzę z podziemia i uderzam na szczyty. Potężny mam arsenał, by pokrzyżować szyki diabelskiej taktyki, która jest mi dobrze znana, bo diabeł to pała, nie ma nic do gadania. Diabeł ma dramat, potępczę go po ryju, mimo że już pokonany został w mistrzowskim stylu, bo to, co na krzyżu się wykonało, sprawia, że każde kolano zgina się na imię Pana. Siostry i bracia, wywyższamy dzisiaj Króla nad królami, nad mistrzami mistrza. Świętujemy to, że prawdziwie zmartwychwstał, po to by ze śmierci przejść mógł do życia. Siostry i bracia, wywyższamy dzisiaj Króla nad królami, nad mistrzami mistrza. Świętujemy to, że prawdziwie zmartwychwstał, po to by ze śmierci przejść mógł do życia. Rzuciłeś ten talizman, mówiłem, było warto. Dziś z boku patrzysz na religijne szambo. Wiesz, kto jest prawdą, poznasz go osobiście, bo podjąłeś decyzję, że wybierasz życie. Poznajesz w praktyce, że masz wspaniałego Boga, który dał nam Jezusa, bo tak nas umiłował, który błogosławi co dnia każdemu, kto go szuka, bo to wymiana krzyżowa wyrwała mnie z ubóstwa. Zakochany wówczas i teraz jeszcze bardziej w imieniu Jeszua. Tak na to patrzę, narodzony z Bożego Ducha. Raz na zawsze otrzymałem łaskę, by żyć ponad prawem. Z martwych powstałem, bo poznałem prawdę, ziomuś, bo bardzo tego chciałem i oto jestem w domu, u progu mego Ojca. Otwarły mi się drzwi, przyjęty jako syn, na nowo zacząłem żyć. Siostry i bracia, wywyższamy dzisiaj Króla nad królami, nad mistrzami mistrza. Świętujemy to, że prawdziwie zmartwychwstał, po to by ze śmierci przejść mógł do życia. Siostry i bracia, wywyższamy dzisiaj Króla nad królami, nad mistrzami mistrza. Świętujemy to, że prawdziwie zmartwychwstał, po to by ze śmierci przejść mógł do życia. No i tak, w skrócie można byłoby powiedzieć, że w swoim życiu świętowałem kiedyś przejście ze śmierci do tego życia.
Powiem wam teraz, czym było to przejście z tej śmierci do tego życia. Ja byłem człowiekiem, ja byłem przestępcą w swoim życiu. Byłem człowiekiem, który okradał ludzi, handlował narkotykami, brał narkotyki. Byłem zwykłym bandziorem i interesowało mnie to, aby w tym fachu piąć się wyżej. Interesowało mnie to, aby zarabiać większe pieniądze. Interesowało mnie to, aby mieć znajomości wśród ludzi. To mnie interesowało. Jednak w pewnym momencie swojego życia, kiedy piąłem się właśnie po tych szczeblach, te szczeble się połamały i wylądowałem w więzieniu. I niestety, chociaż tak naprawdę to stety dla mnie, zacząłem wtedy myśleć, wiecie, jak człowiek znajduje się w więzieniu, to ja miałem wtedy taką teorię. Albo zaczyna myśleć, albo stacza się jeszcze bardziej. Zaczyna myśleć wtedy, kiedy staje naprzeciw całemu systemowi, w tym przypadku więziennemu. Albo idzie za tym systemem i wśród tych ludzi staje się jeszcze lepszy w swoim przestępczym życiu. To są dwie opcje. Ja wybrałem tą pierwszą. Pierwszą opcję. Stanąłem przeciwko systemowi, temu, który panuje w więzieniu wśród więźniów, i poszedłem swoją drogą. Zaraz wam powiem, za kim poszedłem. Najpierw jednak powiem wam, dlaczego stanąłem przeciwko systemowi temu, który jest wokół mnie. Od małego widziałem system, system, system i system. System za systemem, poganiający system, który nic nie wnosi do życia, a jedynie powoduje zamęt i niszczy ludzi, niszczy życie. Każdy system niszczy życie. A wiecie dlaczego? Bo żaden system nie jest z Boga. Jest jedyny system, który jest dobrym systemem, to Boży system. Ja za tym systemem poszedłem. Kiedy znalazłem się w więzieniu, zacząłem rozumieć to, że moja przestępczość, w tym przypadku, wracając do tematu mojego życia, że moja przestępczość jest skazana na porażkę. Ja rozumiałem tylko tyle, i to było moją mądrością, że życie w grzechu prowadzi mnie do śmierci. Wiedziałem, że jak umrę, to nic dobrego ze mną nie będzie. Otworzyłem pismo, zacząłem szukać Boga. Wiecie, nikt mi nie głosił, nie miałem jakichś tam sytuacji takich tego typu, na przykład, nie wiem, że przychodzili do mnie Jehowi mi z jednej strony truli, z drugiej katolicy, z trzeciej zielonoświątkowi. Nie miałem czegoś takiego. Ja postanowiłem szukać Boga osobiście.
Otworzyłem pismo i przeczytałem prostą informację. Bardzo prostą informację. Wiecie jaką? Wszyscy wiecie jaką. Każdy z was wie, jaka to informacja. Jezus Chrystus 2000 lat temu umarł za nasze grzechy. Jezus Chrystus 2000 lat temu poniósł moją winę. I przeczytałem właśnie to. On poniósł moją winę. On wziął na siebie wszystko to, co należało się mi. A wiecie, co mi się należało? Śmierć. Przeczytałem jeszcze jedną rzecz. Że wszyscy zgrzeszyli i brak im chwały Bożej. Zrozumiałem to. I zostałem przeświadczony i przekonany o tym, że nie ma ani jednego sprawiedliwego na ziemi. Otwórzcie pismo, przeczytajcie, jeśli wam się chce. Bo jeśli wam się nie chce, to idziecie prostą drogą w dół. Jeżeli wam się nie chce szukać Boga, bo tu nie chodzi o to, o pismo. Tu nie chodzi o pismo. Tu chodzi o to, abyście szukali Boga. A w Słowie, czyli w tym piśmie, jest Bóg, bo Bóg jest Słowem. Przeczytałem prostą informację, że Bóg umarł za moje grzechy. Poryczałem się. Popłakałem się nad swoim życiem, też zapłakałem. Zrozumiałem to, że jestem w opłakanym stanie. Zrozumiałem to, że potrzebuję ratunku. I wiecie co? Powiedziałem tak. Dziękuję Ci, Jezusie, że umarłeś za moje grzechy. Dziękuję Ci, Jezusie, że poniosłeś karę za mnie. Kiedy to przeczytałem, kiedy to zrozumiałem, kiedy w to uwierzyłem i kiedy to wypowiedziałem własnymi słowami, stałem się, wiecie kim? Nowym człowiekiem. Odziedziczyłem nową naturę. To się nazywa nowe narodzenie. To się nazywa poznanie Boga i to się nazywa nawrócenie. I będąc przestępcą kiedyś, bo byłem nim i lubiłem, wiecie co robić? Grzeszyć. Bardzo mnie to kręciło. Grzech, grzech, grzech. Dzisiaj, kiedy się mówi o grzechu do ludzi, że ty grzeszysz, to są ludzie zawstydzeni albo swoją postawą chcą zawstydzić ciebie, bo ty mówisz o grzechu. Ale prawdą jest to, że grzech na każdego człowieka działa śmiercionośnie, jest śmiercią. Grzech to śmierć. I każdy z was tutaj, nie wiem, może jest jedna osoba, która prawdziwie nawróciła się do Jezusa, nie wiem tego. A może więcej. Ale większość z was tutaj jest ludźmi, którzy nie poznali Jezusa, którzy potrzebują Jezusa, którzy potrzebują nawrócenia. I jeśli w twoim życiu Nie jest dobrze, albo wydaje ci się, że jest dobrze i nie masz poczucia, jeżeli nie masz poczucia bezpieczeństwa w swoim życiu, no nie możesz go mieć. Bo wiecie, wszystko kończy się, kiedy się kończy życie. I poczucie bezpieczeństwa, wiecie kto ma? Ja mam. A wiecie dlaczego? Bo mam życie wieczne i idę do nieba. I to jest moje poczucie bezpieczeństwa. A wiecie dlaczego tutaj jestem? Nie po to, aby opowiadać o tym, jak ja mam wspaniale, ale po to, żeby wam powiedzieć, że wy też dzisiaj możecie narodzić się na nowo. Możecie stać się nowymi ludźmi. Możecie odziedziczyć królewską naturę. Królewską, czyli ta, która trwa wiecznie. Wiecie, jak to jest. Życie jest piękne. Wszystko jest dobrze. Jak są pieniądze, jak nie ma pieniędzy, jest pod rynsztokiem. Później się pojawi jakiś browar, jest dobrze. Są pieniądze, też jest dobrze. Ale to wszystko się kończy, kiedy kończy się życie. I każdy z was dobrze o tym wie. I każdy z was potrzebuje poczucia bezpieczeństwa. Każdy z was. Nie ma kozaka. Nie ma kozaka. Jedyny jest kozak. Jezus Chrystus, który pokonał śmierć i prawdziwie wstał z martwych. Oto jest kozak. I ja dzisiaj wam głoszę tego Jezusa. Głoszę wam też to, że jest rozwiązanie. Dla każdego, kto jest dzisiaj tutaj, jest rozwiązanie. Dla każdego. I nie ma kozaka też na to rozwiązanie. Wiecie dlaczego? Bo innego rozwiązania nie jesteście w stanie przyjąć i nie jesteście w stanie odziedziczyć, bo żadne inne rozwiązanie nie prowadzi do wieczności, tylko uwierzenie w Jezusa. I my dzisiaj, ja i też tutaj moi przyjaciele są po to, aby przyprowadzić was do tego miejsca. A wiecie, co wystarczy, aby was przyprowadzić do miejsca stania się dziedzicem królestwa? Wasza decyzja. Taka jak i moja była w więzieniu. Podjąłem decyzję: Boże, ja chcę Cię poznać, ja chcę polegać na Tobie, Ojcze, ja chcę uwierzyć w Ciebie, ale nie wiem, jak to zrobić. Potrzebuję Ciebie. Potrzebuję Ciebie. Ja tak powiedziałem, a byłem w opłakanym stanie, bo byłem narkomanem, który znalazł się w więzieniu i gościem, który myślał, że jest kimś, ale znalazł się też w więzieniu. Potrzebowałem Jezusa. Dzisiaj to wiem. Dzisiaj mówię do was z pozycji człowieka, który potrzebował Jezusa. Z pozycji człowieka, który Wiedział, że jest w niebezpieczeństwie. I mówię to dzisiaj do każdego z was, bo nieważne jest to, czy ty jesteś dobrym człowiekiem. Takie panuje zwiedzenie dzisiaj, że jestem dobrym człowiekiem, to wiecie co, to ja myślę, że ta siła, która gdzieś tam jest, to dzięki tej sile ten Bóg, to On będzie dla mnie przychylny. Nie ma czegoś takiego, nie ma żadnej siły, nie ma żadnych dobrych uczynków, nie ma żadnych sakramentów. Jest tylko twoje serce, na które patrzy Bóg i które Bóg dobrze zna. Bóg zna twoje serce, Bóg wie, co ty masz tam w środku w sobie i nie oszukasz Boga żadną bajerą. Żadna bajera, która wydaje ci się, że w głowie w twojej dobrze funkcjonuje, ona nie funkcjonuje dobrze. Nie funkcjonuje dobrze. Wiesz, kiedy możesz dobrze zafunkcjonować? Kiedy oddasz życie Jezusowi, tak jak ja oddałem. I teraz masz tą możliwość, aby to zrobić. Tak naprawdę zawsze masz tą możliwość. Ale my jesteśmy dzisiaj tutaj po to, abyś miał krótszą drogę. Po to, abyś przyjął Jezusa jako Pana i Zbawiciela i stał się nowym człowiekiem. Tak jak my staliśmy się nowymi ludźmi. Jeżeli ktoś z was tutaj jest dzisiaj, kto potrzebuje przyjąć Jezusa i potrzebuje, aby do twojego życia, jeśli potrzebujesz, aby do twojego życia wtargnęło się prawdziwe życie, prawdziwe życie, to my jesteśmy tutaj po to dla ciebie. Przyjdź do nas, poprowadzimy cię w modlitwie. I tylko dzięki temu, że ty podejmiesz decyzję, która polega na tym, że chcesz, jeżeli powiesz tylko, że ja chcę Ciebie, Jezus, i uwierzysz w to proste przesłanie, które ja tutaj głoszę, to przesłanie, że każdy go potrzebuje. Każdy. Jeżeli w to uwierzysz, uwierzysz w to, co On zrobił, w to, że umarł za każdy twój błąd. On umarł za każdy twój błąd, wziął go na siebie. I jeżeli w to uwierzysz, dzisiaj jeszcze będziesz w niebie. Dam wam takie proste potwierdzenie na to. Religia mówi, jak już wcześniej wspomniałem, o dobrych uczynkach. Ale wiecie, co zrobił Jezus, kiedy umierał na krzyżu? Było koło niego dwóch ludzi, którzy umierali prawdziwie za popełnione zbrodnie. Jeden Życzył mu śmierci Jezusowi i bluźnił na niego. Drugi, który wisiał koło niego, w pewnym momencie swojego życia, ten drugi też umierał słusznie. I ten drugi mówi tak do Jezusa: my tu jesteśmy słusznie, a ty cierpisz niesprawiedliwie. Ty jesteś synem Boga, cierpisz niesprawiedliwie. I ten drugi, wiecie co zrobił właśnie? Ten, który to powiedział, wyznał wiarę. On wierzył w to, że ten, który obok niego umiera, to Jezus, to Mesjasz, to ten, który umiera za grzechy wszystkich ludzi. On w to uwierzył i wiecie, co do niego Jezus powiedział? Jeszcze dziś będziesz ze mną w raju. Wiecie, na jakiej podstawie ten morderca stał się dziedzicem królestwa? Na podstawie tego, że uwierzył. Czy zrobił jakieś dobre uczynki wcześniej, zanim stał się dziedzicem królestwa? Nic. On tylko uwierzył. Oto prosta Ewangelia. Ewangelia życia. Jeżeli jest tutaj ktoś z was, kto chce oddać życie Jezusowi, zapraszamy. Jeżeli też jest tutaj ktoś z was chory, każda osoba, która źle się ma, każda osoba, która potrzebuje uwolnienia od nałogu, od choroby, uzdrowienie, pełne uzdrowienie od jakiejkolwiek choroby. Dzisiaj możesz być zdrowy, jeżeli tylko tego chcesz. Jeżeli tylko tego pragniesz. Przyjdź do nas. Położymy na ciebie ręce i będziesz zdrowy.